Idzie do brzegu teraz na lewą stronę. Zaraz odbije, bo zobaczy, że jest brzeg. To pewnie odbije. A mi się, kurde, należy już złowić jakąś fajną rybę. Kurde, aż metoda poszła tyle metrów. Ty, ale co to jest, że jak tej ryby nie widzę? Ty, żeby to nie był czasem amur? Kurde, to jest amur. To amura złowiłem. Jak ja już dawno amura nie miałem. To jest amur. Dopiero, dopiero, kurde. Dopiero się normalnie. Jeszcze patyka mam tam. A dobra. No, chyba będzie trochę trwała walka, niestety. Nawet nie wiem jakiej wielkości, bo ja go tylko przez chwilę widziałem. Ale myślę, no, że 1,5 kilo będzie miał, nie? <laughs> Andrzej, słychać mnie? Słychać, dobra. Obraz jest dobry, okej. Podciągamy go drugi raz. Metoda mi znowu tu walka. Znowu jest pod brzegiem. No nie jest taki mały. No niestety będzie trochę trwała walka. Niestety. Myślimy, możliwe, że z koło metra będzie miał. Zostawcie łapeczkę dla dziadka, żeby był lepszy zasięg teraz, nie?
Ja pierdzielę. Aha, no, czarnego amura, no to wiesz, bo to są czarne amury, to nie jest ten zwykły biały amur. Jeszcze tak długo nie walczyłem z amurem, szczerze. Który to raz już pod brzegiem. A, nie jest duży. Mamy go. O, ale waży trochę, waży. Fajny, fajny. Popatrzcie na to z bliska, nie? Jaki amur. Nie chcę go wyciągać. O. Patrzcie, jaki pycho. Dobra, i wypuszczamy. Myślę, że może mieć około 80 centymetrów albo i więcej. Dobra, nie męczymy go. Wypuszczamy. I poszedł. I dziękuję.